Są rzeczy, których nigdy nie robię, nie? I nie czuję się w nich komfortowo. <laughs> Ale zrobię ci śniadanie.
Wiesz, że to chyba od kiedy jesteś z Angeliką już 10 lat, pierwszy raz jak jestem u was i ty robisz śniadanie. <laughs>
No, ale wiesz co? Ja na przykład robię, nie wiem, dużo rzeczy, na przykład przy Charlie, nie?
No.
Mam dużo obowiązków z nią, ale na przykład jak wczoraj miałem ją ubierać, czego nie robię nigdy, to się czułem, jakbym był pierwszy dzień rodzicem.
<laughs>
Bo nie robię tego, nigdy tego nie robię i wiesz, tak samo, nie?
No, widzisz. I dzisiaj śniadanko.
Tak, inaczej, też nie śniadanie, bo ja robię śniadanie sobie. Albo Angelice czasami jajecznicę szybko, ale także ona mi mówi, wyłóż na talerz.
No, no, no.
Ja mówię, co to znaczy wyłóż na talerz?
<laughs> Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie.
Nawet nie wiem, tak położyłem.
Patrz, jak ładnie.
Przekroiłem, nie?
Na pół.
Dobra, i teraz tak.
Pięknie.
Słoiki z Charlotte miały być.
Mhm.
Proszę bardzo.
Ale jak ja mam to wszystko jeść, to ja nie zjem wszystkiego.
No ja wiem, ale to muszę, to jak się wykłada na talerz, to nie można tak dać, wiesz, jednej kromki.
<laughs> Aha, no tak. No, racja.
Konfitura malinowa, krem z mlecznej czekolady i białą. Czy może wszystkie, nie? To nie to, że jest jakiś <laughs> wybór.
No ale nie wiem, bo kurczę, ja mam ochotę na szyneczkę.
Czyli tego nie w ogóle?
No jakby chyba nie.
Dobra.
Dlatego mówię, wiesz.
Niedobrze, niedobrze, bo nie wiem, czy jest szynka.
Albo na ten, na serek ten z szynką.
Nie żartuję.
Jest? Jest!
Dobra.
<laughs>
Że śmietanka, szynka, zrobić takie szpitalne śniadanie. <laughs> I co na to?
I pomidorek. <laughs> Tego, czego najmniej lubisz.
<laughs> Właśnie, od tego uciekałem. Pizza sopocka?
Mhm. Nie wiem, co to jest, ale okej.
Pizza z Sopotu.
A, no to tak. To musi być dobre.
No nie będę ci na... Czy na chleb ci kłaść?
No, no.
No nie, bo to tak wyłóż na talerz, nie?
Nie. Tak.
No to ile ty zjesz?
<laughs>
No jeszcze trochę.
Pięknie. Wow.
No proszę. To powiedz, że w szpitalu, jakbym był twoim opiekunem w szpitalu, to właśnie tak byś dostał.
Dziękuję pięknie. Już, już, już. <laughs>
Dobra. Możemy naszą, a możesz dostać, już ci mówię, zieloną herbatę
No właśnie tej nie musisz jakby zaparzać, nie? W sensie w tym, więc dlatego mówię, żeby tobie prościej było.
To co, no?
Więc wybierz sobie jakąś tam Lipton. Wow.
Nie ma łatwiej.
Gryczany. A co to znaczy gryczany?
No, z gryki. Oficjalny test.
Pięknie.
Prawda? To jest zwykły Earl Grey, a zobacz jak pachnie.
Pięknie.
Chcesz cytrynki?
No może.
Kurde. No jak mi jest wygodnie, to tak byś dostała na środku.
<laughs> To daj taką, ja sobie pokroję. To już moje śniadanko gotowe, tak?
Zaniosę ci.
O wow!
I herbatka. Au!
<laughs> Gdzie będę siedzieć? Proszę pana.
No tutaj.
Dobrze.
Bardzo. Czy jeszcze czegoś potrzebujesz? Zdrowia w szpitalu, ale oprócz...
<laughs> Nie, dziękuję bardzo. Pięknie, dziękuję. Spisałeś się na medal.
Mogę odejść już?
Tak.
<laughs>
Mam obsesję, słuchajcie, serkami. Te z Hochland z szynką. Poznałam je tutaj u Angeliki, jak smarowałam przypadkiem na kanapkę i tak mi to posmakowało, że jak zamawiam z Polski, to zamawiam sobie zawsze też te serki. Wiesz?
Co?
Że jak zamawiamy w domu z Polski, to nasze zamówienie są, dobra, tam jakieś kiełbasy, wiadomo, konserwy wszystkie, pasztety, nie,
Rzeczy? Ale w sensie rybne czy jakieś mięsko? Takie mielonki, coś takiego? No, no, no.
te gulasz angielski, to jest najlepsze i te serki właśnie z szynką.
O, no lubię bardzo, no. A nie ma, no wiadomo, że tych nie ma, ale nie ma jakichś podobnych, takich ala topionych?
Nie, znaczy są topione, ale nie z szynką jakby, nie?
Aha, aha.
I potrzebuję jeszcze?
No.
Noża.
Aż płatek róży spadł, jak to powiedziałeś.
Wczoraj wpadłam do Rossmanna i kupiłam sobie nowy ten Moon Touch. Tutaj jeszcze dokończę sobie stary, ale tak się cieszę, że w końcu go złapałam, bo tutaj już mam taką ostatnią końcóweczkę. Nie zostaje praktycznie na tym pędzelku, więc mega się cieszę, był na przecenie, więc jeśli jesteście zainteresowani, to teraz zapłacicie go o połowę taniej. W czasie, aż tusz schnie, to pokażę wam, co mi wczoraj Angela nowo nadawała z Twinkle. Ja słuchajcie, zawsze bardzo się cieszę. Wczoraj też musiała wziąć tam jakieś rzeczy dla pani Lesi i oczywiście mi bierz co chcesz, bierz co chcesz. I ja mówię, kurczę, mi to nie wejdzie, ja tego nie spakuję. Ale oczywiście mnie obładowała. Mam nadzieję, że to jakoś przewiozę. Jak nie, to po prostu zostanie tutaj. Dyfuzor Baked Apple. Ja po prostu uwielbiam ten zapach. To jest niby typowo świąteczny zapach, bo nawet na półce ze świątecznymi zapachami stoi. Ale ja lubię go odpalać cały rok, a może nie cały rok, ale w okresie jesienno-zimowym to jest naprawdę rewelacyjny. Amber Noir. W roku w kalendarzu adwentowym był ten Amber Noir i my go sobie otworzyłyśmy, postawiłyśmy w salonie i za każdym razem jak ja czy moja mama przychodziłyśmy, to mówiliśmy, wylały się jakieś perfumy, że tak pachnie. Mam też świecę. Tutaj mam Rutinoscorbin, bo muszę zawieźć dla mojej mamy. Świecę Happy Birthday, urodziny. No ja nie wiem, jak to powiedzieć, to pachnie jak takie American Cake, no pięknie pachnie, ale też takie perfumowane. Ja nie umiem tłumaczyć zapachów, ale naprawdę rewelacyjny zapach. Aromatherapy Lavender, bo też nie miałam nigdy. I następny zapach, który uwielbiam, Vanilla Cashmere, bardzo ładny, czysty, elegancki zapach. I oczywiście dostałam też kilka kosmetyków, więc Sugar Body Scrub o zapachu Green Tea. Balsamik do ciała Green Tea.
Żel do ciała Green Tea i żel do ciała o zapachu Singapur. Mam nadzieję, że ja to jakoś przywiozę. Tak w ogóle chyba się dzisiaj jeszcze z wami porządnie nie witałam, więc dzień doberek, witam was w tym nowym vlogu. Dzisiaj się troszkę wyspaliśmy, wstaliśmy później, no bo gdzieś po 10. Ten dzień na luzie, bo codziennie wstajemy wcześnie i śpimy mało godzin w nocy, więc dzisiaj tak bardziej na luzie. I ostatnio wstawiam vlogi, wstawiam zdjęcia, wstawiam TikToki i wszystkie takie same komentarze. Skąd jest ta twoja torebka? I też się bardzo podoba, muszę przyznać. To jest taki trochę imitacja niby Bottega Veneta. Dobrze o tym wiemy, ale no na Bottega Veneta mi nie stać, <laughs> więc ja bardzo lubię ten styl, bardzo lubię taki workowy, ale elegancki styl. Słuchajcie, gdzie ją możecie znaleźć? Aż wstyd się przyznać, bo na Sheinie. Słuchajcie, ona kosztuje 70-80 zł. <laughs> Więc nie, może mniej nawet. Kurczę, musicie sobie sprawdzić. Ja wiele razy próbowałam mieć jakieś takie droższe torebki na co dzień. Totalnie mi się to nie sprawdza, bo jestem osobą, która rzuca wszystko wszędzie, więc mi po prostu te torebki się obcierają, niszczą, więc ja już kilka razy próbowałam nawet tą moją z Diesla nosić tak codziennie, ale zostawiam je teraz tylko na okazję, a <laughs> torebki na dzień zamawiam właśnie z Sheina. Jak mi się coś z nią stanie, się zrujnuje, kolor zejdzie, to po prostu nie jest mi szkoda i zamawiam od razu nową, ale mimo tego mam ją, słuchajcie, już od dobrych kilku miesięcy. Rzucam ją wszędzie i spójrzcie, ona jest idealnie zakończona. Nic się z nią nie dzieje. Super ona jest, więc jeśli naprawdę Wam się podoba, to radzę sprawdzić na Sheinie. Właśnie gdzie pojechali?
Na masaż.
Gdzie jedziemy? Leżąco, na ziemi. To jest to? To fajnie.
Tak. Tak, bo chciałem tutaj przy nas, ale niestety jest zajęte wszystko, więc ciśniemy do centrum.
Na masaż! Romantyczny masaż z bratem.
<laughs> Ja serio właśnie, najgorzej jak będzie ten pokoik taki, wiesz, romantyczny.
O nie!
Jak coś, to byłem już z Olkiem tam, więc...
<laughs> Naprawdę, naprawdę.
<laughs> Byłem z Olkiem na romantycznym, byłem z mamą na romantycznym, byłem z Bartkiem, to byłem na romantycznym w trójkę, z dziadkiem jeszcze, więc to było takie, wiesz, to była taka szalona impreza.
I z Bartkiem chyba. O wow. To dobra, to ty już przyzwyczajony jesteś. Luka się zatrzymał jeszcze na szybkie espresso, a mi teraz przyszło do głowy, że ja jestem pomalowana. <laughs> O Boże, ja będę wyglądała tragicznie, jak ja stamtąd wyjdę, bo zazwyczaj mi też kładą taki gorący ręczniczek na oczy, masują twarz. Oj, nie wiem, jak to będzie wyglądało. Zobaczymy. Wszystko dla masażu, ale żebym później nie przestraszyła dzieci, dlatego że później wybieramy się na występ Charlie, bo dzisiaj Charlie ma jakiś tam występ z rodzicami w szkole, więc pojedziemy to zobaczyć.
Jangueando en la casa aburrido con ganas de qué. Averiguando qué hacer por la noche. Entonces entras en mi cuarto pa' ver. Y dice, levántate mi amor, hoy vamos a beber. Chacho. Ponte algo sexy, bebé.
Tírate un selfie, bebé. Yeah, hey. Ponte algo sexy, mi amor. Yeah, chacho. Tírate un selfie, mi amor. Ey, dale, tírate un selfie.
Nie wierzę w to.
No nie, dobra, uśmiechnij się.
Brindamos todas las copas, que se trabajo. Yeah. Tírate un selfie que te ve un millón. No hay trabajo en la mañana.
Chyba widać, jak było. Po mojej twarzy tutaj cała rozmazana, ale jak?
Super było, wybitnie, naprawdę.
Rewelacja. Jeszcze na koniec dali ten Tiger Balm, nie? To taka niby maść końska nasza.
Tak, tak. No ale tak, trochę tak, no.
No, to teraz tak fajnie wszystko tak rozgrzewa z tyłu. Super, ale muszę coś się ogarnąć.
And maybe we can skip and go right to the sequel. Prende Philly blunt, take a hit for the people. Que se el Instagram, que se algoritmo, machuca sin vergüenza y la tiro con ritmo.
Gotowa? Idziemy wybierać zabawkę?
Agua. You know I like it like that.
To nie?
You know I like it like that. You know I like it like that.
Zobacz, dostałaś od cioci.
Co to?
A, to jest też fajna gra. Pamiętasz, jak byłaś mała? Zgadnij, kto to?
No. Zgadnij, kto to. Fajne to jest.
Stary, chcesz małpki czy co?
Barbie Monopoly.
Fajne. I Hello Kitty.
Ej.
Ale to już dla starszych, wiesz.
No na pewno. 8+ pisze niby.
Charlie.
O. Ej. Na łódkę, wymarzona szafa. I patrz, i spójrzcie, jakie pionki.
Ja ci pokażę, gdzie są się gniotki.
Idziemy po jakieś gniotki.
Tylko gniotać.
Aha.
Aha, no to dobra, jak chcesz tylko gniotać.
No i gniotka.
Jest. Widzisz, takie z piaskiem w środku.
Uważaj. Pokaż. Fajny! Przyjemny bardzo.
No.
Ja chcę tego.
Tak, a jaki wolisz? Patrz, są świnki. Co tu jeszcze jest? Jakiś potwór.
O tego. Nie, nie to.
Świnkę. To? Pewne, że to? Fajne.
W ogóle jak to się otwiera?
Co to jest?
Kuferek. Na toaletkę.
Wow! Wow, wow.
Dziękuję bardzo.
Ale nie.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Tak.
Dwie buzi.
Nie mogę, no bo jest ciężko.
Ojoj. Ciężkie.
Wejdzie.
Twój gniotek, chcesz go już? Najbardziej wyczekiwany gniotek.
Dobra, do telefonu sobie gadamy.
Tak, tak, dobrze. Ładny, nie?
Fajny!
Nie, od początku mówiła, że ona chce gniotka.
Fajny gniotek? Tak?
Nie mogę teraz wziąć slajma, no bo się pobrudzi wszystko.
No racja. Dobre myślenie.
Selfie que te ve bien cabrón. No hay trabajo en la mañana, llama a mi cama when the night Ponte algo sexy, mi amor.
Biały. Tam jest w środku klej.
Klej? A według mnie piasek taki, wiesz?
Tylko zobacz.
Ale uważaj, bo zaraz pęknie ci.
Białe widzisz?
No widzę, ale ci zaraz pęknie i nie będzie gniotka.
Nie da się tak pęknąć.
Chacho. Ponte algo sexy, mi amor. Ah, tírate un selfie, mi amor. Agua. Tírate un selfie que te veo un millón. No hay trabajo en la mañana que se.
Brać.
No ja nie wiem, a jakie tu są kolorki?
Żółty, niebieski i fioletowy.
No to nie wiem, jakie chcesz. Ale to dziwne jest.
Co na to? Sobie od razu. Ale złapałeś to?
Ha, słuchaj.
Co pomyślałeś?
<laughs>
Oj, ale zglizły.
Jak mówisz, jak on idzie to.
Te slajmy są obrzydliwe, co nie?
Obrzydliwe.
Obrzydliwe, takie fujki.
A dlaczego jest ten taki niefajny?
No według mnie dlatego, że jest trochę zimno, wiesz? Jak się rozgrzeje, to będzie taki bardziej zlajmowy. Teraz ma taki grudki.
Nie.
Huepa, mamacita, huepa. Huepa, mamacita, huepa.
To jest ostre.
No. Wiesz, że ja uwielbiałam tą grę, jak byłam malutka?
A ja też
Też, a grałaś nią kiedyś już?
nie. To jest co to? Tu się wsadza co?
Już ci mówię.
Gdzie ty dzisiaj byłaś, Paniusiu, na masażu?
Tak.
Właśnie widziałam, jaka szczęśliwa byłaś.
No.
<laughs> Z Angeliką?
Z Luką.
Robimy małpkę.
A tylko, ale razem leżeliście? Też Orlosia gada?
Tak. A.
Robimy małpkę. Robimy małpki, robimy.
Robił małpki.
Powiedz, że ciocia Sara ci kupiła taką zabawkę.
Zabawkę małpki, znaczy grę małpki.
A, ciocia ci kupiła małpki jakieś, tak?
Tírate un selfie, mi amor.
Mhm.
Ey, dale. Tírate un selfie que te ve bien cabrón. Brindamos todas las copas que se trabajo. Yeah. Tírate un selfie que te ve un millón.
Dobra.
No hay trabajo en la mañana, un bendición, baby, put your
No.
Udało.
favorite dress on.
Czego nie
And maybe we can skip and go right to the sequel.
Ej, ja.
Prende Philly blunt, take a hit for the people. Que se el Instagram, que se algoritmo, más chica sin vergüenza.
Super!
Ja się boję.
Śrubokręt jakiś?
Mamy.
To dawaj.
Musi być do tego tak, no bo szukamy no bo jest w bagażniku, ale ja się boję pająków, a tato się nie boi.
Idziemy gdzie? Po śrubokręt.
Zapal światło, no bo ja się boję.
Maniunia. Dlaczego ty się boisz? Chodź. Oj, oj. Fabryka.
To samo.
To chyba nie ma śrubokrętu.
Śrubokręt. Śrubokręt.
Nie chcę tatuś dać śrubokrętu.
$1 000 złoty mam. Pieniążki chcesz? Nawet się nie przekona pieniążkami.
No, według mnie naprawdę śpi.
Obudzić?
Nie.
A, może obudzę go, jak skoknę na niego.
Charlie na koniec się skusiła też na taką torebeczkę. Tutaj jest lakiery, błyszczyki i paletka. Więc <laughs> mega słodka tego torebeczka. Nasza Miraculous jest już tutaj, tak?
Nie, jeszcze nie, proszę.
A no tak, ale chciałam zobaczyć, czy coś się stało. Coś się stało?
Mhm. Tak, tak.
O, to ona już jest praktycznie cała.
Agua. You know I like it like that. You know I like it like that.
Muszę wyszukać, żeby nie wyleciałam. Złowiłam takie ukralki. Żeby jak się zgubił, to na zmianę mam. Muszę chyba podciągnąć rękaw.
No, chyba tak. Dobra, kochani, ja będę szła już się kąpać. Jestem padnięta, nie wiem, o co chodzi. Po prostu się śmiejemy, że jak jesteśmy razem, to się wycieńczamy i wieczorem jesteśmy zmęczeni. I jeszcze pobawiłam się z Szarlotką chyba z 2 godziny. Namalowałam jej paznokcie. W ogóle spójrzcie, jaki talent. Czy wy to widzicie? Angelika nie wierzyła. Paznokcie takie naturalne. To jest robota Szarlotki. Crazy, co nie? Jaki talent ma ta mała. No nic. Idę się kąpać. Dobranoc. Pa.
You know I like it like that. Yeah. Tírate un selfie que te ve bien cabrón.